21 kwietnia Rada Unii Europejskiej powołała moją osobę na funkcję członka Europejskiego Trybunału Obrachunkowego, instytucji pełniącej rolę Najwyższej Izby Kontroli Unii Europejskiej. Rada Unii uwzględniła propozycję rządu Rzeczypospolitej Polskiej, który zaproponował moją kandydaturę. Mimo wielu kłód rzucanych pod nogi, mimo wielu prób zablokowania mojej kandydatury, Rada Unii, składająca się z ministrów 28 państw członkowskich, jednogłośnie przyjęła propozycję rządu polskiego. Nie mnie oczywiście oceniać znaczenie tego wyboru, natomiast cieszę się z tego, że sukces odniósł polski rząd i państwo polskie, że to głos Polski okazał się decydujący, że inne państwa Europy uznały polskie prawo decydowania o tym, kto będzie przedstawicielem Rzeczypospolitej w jednej z najważniejszych instytucji Unii. Europejski Trybunał Obrachunkowy to jest, jak wspomniałem, unijna Najwyższa Izba Kontroli, unijny NIK. Instytucja, która sprawdza i kontroluje, jak wydawane są pieniądze z budżetu Unii, jak wydają je instytucje europejskie, zwłaszcza Komisja Europejska, a także państwa członkowskie. Trybunał bada, czy pieniądze wydawane są rzetelnie i uczciwie, czy wydawane pieniądze przynoszą oczekiwane efekty, czy rzeczywiście służą poprawie warunków życia w Europie. Podobnie jak polski NIK, Trybunał Obrachunkowy sporządza raporty oceniające wydawanie unijnego budżetu. Raporty te rozpatrywane są przez Parlament Europejski, a także poddawane są do publicznej wiadomości na konferencjach prasowych. Podobnie jak polski NIK, Trybunał Obrachunkowy, jeśli stwierdza nieprawidłowości czy nadużycia w wydawaniu publicznych pieniędzy, gdy na przykład stwierdza podejrzenie korupcji lub afer, informuje o tym organy ścigania, w szczególności OLAF, czyli Unijny Urząd do Walki z Korupcją i Nadużyciami. Dla mnie osobiście objęcie funkcji w Trybunale Obrachunkowym to powrót do mojego wcześniejszego doświadczenia w Najwyższej Izbie Kontroli, którą niegdyś miałem zaszczyt kierować. Z funkcji posła do Parlamentu Europejskiego, z funkcji politycznego zaangażowania przechodzę do działalności niezależnej i neutralnej politycznie, do działalności, w której wykluczone są polityczne emocje, a wymagany jest chłodny i obiektywny osąd rzeczywistości. Ta nowa funkcja w znacznej mierze zmienia też moje uwarunkowania w działalności publicznej. Z dniem 7 maja, czyli z dniem objęcia nowej funkcji, wygasa mój mandat poselski do Parlamentu Europejskiego. Jeszcze nie wiemy, kto obejmie zwolniony mandat w województwie łódzkim. Następnie w kolejności pod względem liczby uzyskanych głosów są pan minister Witold Waszczykowski, minister spraw zagranicznych, a za nim doskonale znana słuchaczom Radia Maryja pani doktor Urszula Krupa. Którakolwiek z tych osób obejmie zwolniony przeze mnie mandat, w jednym i w drugim przypadku trafi on w dobre i godne ręce i na pewno będzie wykorzystany dla dobra Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, wybór do Europejskiego Trybunału Obrachunkowego powoduje, że żegnam się z Państwem jako polityk.
Nie wiem, czy definitywnie, ale na pewno na 6 lat, tyle bowiem wynosi okres kadencji. Na ten czas zawieszam moje członkostwo w Prawie i Sprawiedliwości i wstrzymuję się od wszelkiej działalności politycznej. Jeśli będę zabierał głos w sprawach publicznych, to już bez politycznych odniesień. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz na antenie Radia Maryja, jeśli będą jakieś ważne i ciekawe kontrole Trybunału dotyczące spraw europejskich, czy zwłaszcza spraw polskich w Europie. Zamierzam też w dalszym ciągu interesować się sprawami ludzkimi, którymi zajmowałem się do tej pory, choć będę to robił w innej formie niż dotychczas. Moje obecnie prowadzone ludzkie sprawy przekazuję w godne ręce moich dotychczasowych współpracowników i parlamentarzystów, senatora z Rawy Mazowieckiej Rafała Ambrozika, posła z Łodzi Waldemara Budy, a także posła ziemi łódzkiej, mojego brata, rolnika z urodzenia i zawodu, ale zaangażowanego także w sprawach interwencyjnych, w sprawach pomocy ludziom Grzegorza Wojciechowskiego. Wierzę, że wszystkie te ludzkie sprawy podejmowane przeze mnie, a także przedstawiane w moich felietonach zostaną właściwie załatwione. Liczę na to zwłaszcza w kontekście dokonywanych obecnie zmian w państwie polskim, zmian w wymiarze sprawiedliwości, dzięki którym sprawiedliwości w naszej ojczyźnie powinno być więcej. Szanowni Państwo, z całego serca dziękuję słuchaczom za tak wiele życzliwości i wsparcia. Tego wsparcia politycznego okazywanego w kolejnych wyborach, ale nade wszystko tego zwyczajnego, ludzkiego, okazywanego podczas setek czy nawet tysięcy spotkań w całej Polsce. Jestem za to naprawdę bardzo wdzięczny. Polska to wspaniały kraj, wspaniali ludzie, pełni wrażliwości, życzliwości i ciepła. Niestety państwo nie zawsze potrafi tym ludziom dobrze służyć. Czasem niestety ich krzywdziło. Trzeba było interwencji i pomocy. Wierzę, że to się w najbliższym czasie zmieni. Dziękuję wspaniałej rodzinie Radia Maryja za wszystko, czego dotychczas doświadczyłem, za to wielkie poczucie więzi i wspólnoty, za to wspólne działanie dla dobra naszej ojczyzny. Dziś nie żegnam się z Państwem ostatecznie, bo liczę, że znajdziemy formułę spotkań niekolidujących z zakresem mojej nowej funkcji i odpowiedzialności. Mówię Państwu tylko jeszcze raz. Z całego serca dziękuję. Z Panem Bogiem.